Bo wiadomo, barana nie będziemy kołysać. Z jakiego powodu?
No, <laughs>
Jest za ciężki, prawda?
<laughs> zdecydowanie.
Pan mówi, wiesz co, ja cię kocham, ja cię lubię, ja lubię z tobą przebywać, dlatego cię zapraszam, bo chciałbym, żebyśmy byli razem, a ty rozpoznasz, że przy mnie to ty odżywasz. Ale nie musisz. Wstrętny Pan Bóg swojego syna dał, jakby kazał zabić i sobie go wziął za ofiarę, tak? I jest przebłagany.
Siejemy, pomnażamy, jednoczymy. Fundacja Służąc Życiu.
Zaczęliśmy już trochę wcześniej o tym rozmawiać i poruszyłaś taką pewną kwestię, która jest dla mnie bardzo ciekawa i ja już naprawdę z góry przepraszam moich profesorów z uczelni, że ja o tym zapomniałem, nie wiem, czy jakoś, nie wiem, o co chodzi, czemu ja tego nie wiedziałem. Kwestia tematu ofiar. I to nie o tym mówię, że tego nie pamiętam, tylko powiedziałaś o takim geście, jak to nazwałaś?
Jest kołysania.
Gest kołysania. Ale o tym za chwilę. Taka ciekawostka, że w Biblii jest o kołysaniu. Czy o kołysance? To dowiecie się sami. Jak brzmi kołysanka, którą Bóg bardzo kocha. O. Więc temat ofiar, bo co, z jednej strony jesteśmy przyjaciółmi Pana Boga, z drugiej strony co my możemy Mu dać, jak chcemy składać się w ofierze, z drugiej strony stały Stary Testament, mam wrażenie, jest pełen tych ofiar, tych gołębi, synogarlic, nie wiem, jeląt, baranów, zabijania, zarzynania krwi, w ogóle wyciągania jakichś potrząsania, jakiś wyciągania jakichś skurczaka czegoś, <laughs> już nie wiem, nawet już to może...
Baranów. Tak, tak, wyciągania wnętrzności i wynoszenia ich poza obszar świątynny.
No tak, czy tam łamania tego, tej kości jakiejś tam jest. No szok. O co chodzi z tymi ofiarami, Joanno?
To jest w ogóle fantastyczny temat, dlatego że w mentalności semickiej materia ofiarnicza nie jest czymś, co człowiek daje Bogu od siebie, w znaczeniu ja to mam i mogę Bogu dać w prezencie, bo kluczowym w myśleniu hebrajskim jest to, że no ale nie mam nic swojego, bo generalnie wszystko mam od Boga. Ja tylko to przetwarzam, co On stworzył, tak? Tylko biorę z tego, co On mi dał, z całego środowiska. Więc jeżeli składam Bogu na ofiarę na przykład gołębie, to te gołębie mają reprezentować mnie. Dlatego mamy chociażby w Micheaszu takie stwierdzenie, że nie chodzi w ogóle o ilość ofiar, nie chodzi o te hektolitry oliwy, tylko chodzi o to, jakie ty masz nastawienie do Boga i przynosisz tą ofiarę, w której jakby jest zawarta twoja decyzja i twoje pragnienie, żeby być blisko z Bogiem. Kładziesz tą ofiarę, czyli załóżmy te gołębie i one są spalane na ołtarzu, ogień pożera, bo takie jest określenie hebrajskie, tam jest akal, czyli ogień zjada, czyli że jakby Pan Bóg zjada ciebie, czyli twoje pragnienie bycia z Nim, czyli jesteście jedno.
Są różne rodzaje ofiary. Może być ofiara, która jest tak zwaną ofiarą całopalną i myślę, że tutaj nazwa nie jest dla nas zaskoczeniem. Ola, Holokaust, spaleni całkowicie. I teraz hola oznacza, że ta cała ofiara jest spalana. I tu były różne warianty. Chodziło o to, że jakby Pan Bóg w całości ciebie zjada, ale nie ciebie zjada, tylko tą ofiarę. Czyli że macie taką bliskość, która jest bliskością nierozłączną. I teraz jak mamy do czynienia z zebach selamim, to jest kolejny rodzaj ofiary, i czasami hola też ma taki wymiar, to wówczas chodzi o to, że część ofiary jest spalana, a część ludzie zjadają, którzy przyszli. I teraz o co chodzi? Co zjada Pan Bóg? <laughs> Oczywiście to, co Hebrajczyk uważa za najcenniejsze. Co jest najcenniejsze? Tłuszcz. Więc tłuszcz jest składany Bogu w ofierze, bo on jest najbardziej kaloryczny, najwięcej siły daje. A towarzystwo, które przychodzi i chce z Bogiem wejść w przymierze, tudzież chce jakby mu powiedzieć, chcemy należeć do ciebie, zjada tą resztę. Czyli mamy ucztę. Znowu ucztę zawiązywania bliskości. I mamy jeszcze ofiary pokarmowe, gdzie ta materia, którą przynoszę, to są po prostu zrobione przeze mnie placki, które mówię, one reprezentują, Panie, mnie. Ostatni aspekt to jest ten najbardziej intymny, to jest ofiara kadzielna. Czyli, że składasz Bogu kadzidło i jest rozpisany skład tej ofiary kadzielnej, co tam ma być wsypane dokładnie, to jest ten ulubiony perfum Pana Boga. Czyli jakbyś wchodził do sypialni Pana Boga i jakbyś mu mówił, tak, ja ten twój, jakby chcę być tak blisko ciebie, że czuję twój zapach. I to składanie ofiary kadzielnej z tego kadzidła, które Pan Bóg wyznaczył, że to jest dla Niego, że to jest tylko dla Niego, że to jest Jego ulubiony zapach. Składanie ewokuje dym i ten dym pokazuje, że Pan Bóg przyjmuje tą intymność, w którą ty chcesz wejść, na którą ty się decydujesz, na taką największą bliskość.
No, rozumiem.
Ładnie to wygląda, nie masz takiego wrażenia?
Ciekawe. Znaczy, no wiesz, fajnie to powiedziałaś i rzeczywiście, no tak bije się w pierś, że tyle lat jestem wierzący, jakby nie miałem takiego podejścia.
<laughs>
Zawsze to był taki temat, no Stary Testament, tam coś robili. I jakoś to miało tam wytłumaczenie swoje. A jak w takim razie ta kwestia tego Abla i Kaina, gdzie ja rozumiem, że tam wynika to z tego, że on dał pierwocina, tamten dał resztki, no ale jak to jest, że Bóg nie przyjął czyjejś ofiary? To aż taką rzeczą się skończyło.
Okej, to, a potem zrobimy o tym kołysaniu.
Właśnie o tym bujaniu, kołysaniu.
Tak, bo te rzeczy są bardzo spójne. To może zacznę właściwie od tego gestu kołysania, dlatego że on nam pokazuje, jaka jest istota funkcjonowania ofiary. Gest kołysania od Boga do siebie.
Tylko jedna rzecz, bo skąd to się wzięło, bo ja na przykład nie wiem, Skąd to wziąć, żeby człowiek, który tego słucha, mógł zobaczyć, ej, okej, to jest z tego. Bo to jest tradycja żydowska, że oni w ten sposób dawali tą ofiarę?
Tak.
No dobra, okej.
Tak. Przynoszono na przykład ofiarę pokarmową i przedstawiano ją Bogu w geście kołysania. Teraz jak chcesz sigla, to muszę zobaczyć, bo nie wiem.
Nie, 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 wiesz, to jest kwestia, żeby zrozumieć, o co chodzi z tym, że to była taka tradycja ich.
Tak, tak, tak. To jest jakby sposób, bo wiadomo, barana nie będziemy kołysać. Z jakiego powodu?
No, <laughs> nie, <laughs> zdecydowanie.
Jest za ciężki, prawda? Chodziło więc o takie ofiary na przykład mincha, czyli te ofiary pokarmowe, prawda? Czy ofiary ze zbóż. Czyli przynosisz i teraz zaczynasz od góry, bo to, co przyniosłeś, dostałeś dlatego, że to wyrosło na przykład. Pan Bóg dał ci pogodę, Pan Bóg sprawił, że dostałeś ziarno, czy że ziarno się przechowało, czyli bierzesz od Boga do siebie, od siebie do Boga, czyli dostałem od Ciebie, Panie, mogłem tego używać, mogę z tego korzystać i jakiegoś reprezentanta z tej materii przynoszę Tobie, żeby Ci powiedzieć, to wszystko jest od Ciebie, chcę być z Tobą, jestem szczęśliwy, że mogę jakby kosztować z tego, co mi cały czas dajesz i bierzesz i przynosisz powiedzieć, to tak jak trochę dziecko wzięło od rodziców tą inwestycję w jego szkołę, w jego kształcenie i przynosi świadectwo i mówi, no patrzcie, starałem się, prawda? Czy przynosi piątkę. To o to chodzi, prawda? Od Ciebie, Panie, wyszło, ku Tobie idzie. I jak patrzymy na ten gest, to potem rozumiemy, dlaczego Bogu tak zależy, żeby w tej przestrzeni ofiary była nasza decyzja i takie pragnienie bliskości, że ono jest fundamentem. Dlatego Abel, który złożył pierwocinę, bo on wybrał te dla niego najcenniejsze, dla niego takie najbardziej bliskie emocjonalnie, sentymentalnie wartościowe. Bo ta materia ofiarnicza, jakby cały ten akt ofiary ma płynąć jakby z przestrzeni takiej, ma się poruszać po przestrzeni intymności. Tu nie chodzi o to, że mam dać, bo mam dać, tak? Że ja Bogu dam coś na ofiarę. <laughs> No nie masz co. I Bogu nie o to chodzi. To jest trochę to kolokwialne mówienie, że Bóg pragnie serca, ale co to znaczy? Bo to rozumiemy, to już nie możesz kochać nikogo innego. Nie, Bóg pragnie, żeby ta relacja, którą ty wchodzisz z Nim, żeby ona była prawdziwa, żeby ona była autentyczna, szczera, żeby ona była taka, taka od serca, tak? Taka, że ty tego chcesz. Jak nie chcesz, to nie przyłaź. Bo to nie chodzi o to, żeby to było na siłę, że ty to musisz zrobić. Nie. Pan mówi, wiesz co, ja cię kocham, ja cię lubię, ja lubię z tobą przebywać, dlatego cię zapraszam, bo chciałbym, żebyśmy byli razem, a ty rozpoznasz, że przy mnie to ty odżywasz.
Ale nie musisz.
Nie musisz. Takie pytanie, znamy na to odpowiedź, ale może się pojawić w kimś, kto to ogląda. To o co chodzi, że w Starym Testamencie są ofiary, a w Nowym nie ma. No jest proste, ale może się pojawić, więc tak ubiegam, jakby ktoś nagle stwierdził, a o co chodzi, no więc jeśli możesz tak pokrótce.
Tak. Jedyna ofiara Jezusa Chrystusa. I teraz to nie jest tak, że wstrętny Pan Bóg swojego syna dał, jakby kazał zabić i sobie go wziął za ofiarę, tak? I jest przebłagany. Nie. To jest decyzja całej Trójcy. I teraz po co? Śmierć krzyżowa Jezusa jest pokazaniem nam, położeniem nam przed oczy, że Bóg każdą sytuację najtrudniejszą, największego bólu i sytuację śmierci rozumie i jest tam z nami. I współodczuwa z nami i tam działa i ma moc. I kiedy mówimy, że to jest ofiara, to mówimy tylko dlatego, że jest mowa o krwi. Co znaczy, że syn się ofiarowuje ojcu? Syn mówi, ojcu, należy do ciebie. Potrzebujemy zmienić nomenklaturę, iść po tej nomenklaturze hebrajskiej. Mówi, należę do ciebie. Wszędzie należę do ciebie. W cierpieniu należę do ciebie. W doświadczaniu bólu należę do ciebie. Wiem, że jesteś blisko, czyli wiem, że jesteś blisko, że jesteśmy zawsze razem. O to chodzi w tej ofierze Jezusa. Jesteśmy zawsze razem. To jest komunikat, a nie masz Bogu coś ofiarować, czy Bóg chciał ofiarę na przebłaganie. Tu jeszcze chciałam zrobić taki aneks odnośnie tych wszystkich ofiar na przebłaganie. <laughs> Ofiary na przebłaganie, kapar, kaporet, pokrywa z arki, to oznacza nakryć. Czyli jeżeli przychodzisz do Boga z ofiarą, żeby mu powiedzieć, że chcesz wrócić po jakimś swoim grzechu i że chcesz do Niego należeć, to Pan Bóg nakrywa wszystko, co zrobiłeś, żeby nikt cię nie wyśmiewał, nie drwił i maże to wszystko. Kiedy mamy ofiary Asam, czy ofiary Hatta, czy ofiary Awon, to przecież to jest to samo określenie, co określenie różnych rodzajów skrzywienia, nietrafienia do celu, co nie, czyli tak zwanego grzechu. To chodzi o to, że mówię Bogu, Panie, ale ja tak nie chcę, ja chcę ku Tobie. Bóg mówi, a ja chcę Ciebie.
Pięknie powiedziane. Jeszcze kwestia... Ja muszę się przyznać, że ja też rzeczywiście. Dla mnie to jest jakiś taki temat niezrozumiały czasami. Tłumaczę sobie go, ale poruszę go, bo to jest też trochę powiązane z ofiarami, czyli temat modlitwy. No.
I temat tego, że tam czasza musi się wypełniać, nie wypełniać, Jezus się modlił. I wiadomo, modlitwa jest czasem z Panem Bogiem, ale traktuje się ją czasami, że muszę, że jakby wymodlę coś u Pana Boga, wyproszę, muszę na przykład, nie wiem, tam, tu mam fajnie zapisany przykład Daniela, który modlił się 3 razy dziennie, kiedy groziła mu śmierć. I jak to z tą modlitwą jest, jak ją traktować? Znaczy, <clears throat> jak ją traktować? Traktować jako rozmowę z Panem Bogiem, jako czas z Panem Bogiem, jako spędzanie wspólnie, relacje i tak dalej, i tak dalej. Ale po co w takim razie takie modlenie się, że muszę ileś razy się pomodlić, żeby coś zadziałało, żeby coś się wydarzyło? No. Nie umiem tego pytania zebrać, ale wiesz, o co chodzi. No.
Tak, tak. I to nie jest zewnętrzny obowiązek, to jest nasz obowiązek. Wytworzony, to się powstaje w naszej głowie. Dlaczego? Bo kiedy nie spotykasz osoby Pana Boga, to masz wrażenie, że On cię nie słyszy w ogóle. Zwróć uwagę, że my nawet czasem z ludźmi tak rozmawiamy, że mamy wrażenie, że On nas nie rozumie i nie słyszy. I że lepiej się na przykład załatwia sprawę en face. Czyli kiedy mamy ten kontakt taki wzmożony, bo i oczy, i możemy się dogadać, tak mogę dotknąć, sprawdzić, ktoś jest, reaguje, prawda? Wszystko można załatwić personalnie. Natomiast kiedy my nie mamy doświadczenia osoby Pana Boga, czyli stajesz, żeby się modlić, a nie stajesz przy Bogu, no to wiadomo, że masz wrażenie, że musisz gadać, bo On jest głuchy, jest daleko i nie słyszy, co nie? I nie zareaguje. Stąd się to bierze. Jeszcze gorzej, bo bierze się często stąd takie przekonanie, czy pojawia się w tym kontekście przekonanie, że muszę Bogu coś ofiarować, żeby On mi dużo dał. Bo to z tymi ofiarami jest bardzo powiązane. To jest myślenie handlowe. Bóg nie daje nam czegoś za coś, bo ofiara nie to oznacza. Dlatego to, że w kościele swoim dajesz dziesięcinę, bądź w kościele swoim dajesz jakąś, nazywamy to ofiarę, w kościele katolickim ofiarę na tacę, to przecież nie musisz, tak? Nie musisz. Dlaczego to dajesz? Bo widzisz, że za ten prąd trzeba jakoś, kurczę, zapłacić, co nie? Że ktoś tu posprzątał, nie wiem, płyn do podłogi kosztuje, chodzisz do sklepu, robisz zakupy, normalne, tak? Wspierasz, dajesz na miejsce, w którym przebywasz, tak? Z którego korzystasz. To jest norma. Wszędzie tak dajesz. Tu chodzi o taką dobrowolność, poczucie, że to jest przestrzeń, w której ja spotykam Pana Boga, więc ja chcę, żeby ta przestrzeń istniała, co nie? Żeby ktoś o nią dbał, żebym też słyszał dobrze prezentowane słowo, dobrze tłumaczone słowo. No to z czegoś ci ludzie muszą żyć, więc daję. Nie ja daję Bogu, ja ofiaruję Bogu. To dostałeś od Boga, gdyby On ci nie pobłogosławił, byś tego nie zarobił. I teraz jak mówimy o modlitwie jako o handlu z Panem Bogiem, to przypomnijmy sobie, że ofiara oznacza chcę przynależeć do ciebie, a nie płacę ci za to, że mi to dasz. Nie mamy tu do czynienia z żadnym ze strony Pana Boga pragnieniem ofiar. Wręcz mamy u Jeremiasza stwierdzenie, Bóg mówi w 7 rozdziale, ale ja przecież nic nie mówiłem o tym, że chcę ofiary. Ja mówiłem, że ja chcę bliskości, ale wy potrzebujecie rytuałów.
Ja mówiłem, że ja chcę bliskości. I teraz, kiedy Jezus przychodzi, zwróć uwagę, Jezus nie tworzy żadnego rytuału. Jezus przeżywa z uczniami Paschę. Dlaczego Paschę? Bo dla nich się to konotuje wyzwoleńczo. To jest ostatni, jakby to jest ostatni punkt, z którego już jest wystrzał do wolności, do bycia sobą, do nowej przestrzeni życia. Tak, Jezus mówi tak, to jest wystrzał do wolności, nowej przestrzeni życia, do życia razem, do doświadczania Bożej mocy, tak.
Amen.
Amen.
Fajnie, fajnie. Dzięki, że ten temat poruszyliśmy, bo wiesz, tak troszkę go lekceważąco do niego podszedłem, a bardzo fajne rzeczy z niego wyciągnąłeś, więc dziękuję ci. I mam też, drodzy widzowie, nadzieję, że też dla was to jest takie potężna wartość dodana, żeby rzeczywiście patrzeć i to bujanie mi się podoba.
Nie ma za co.
Że to najpierw od Boga jest, a potem do nas, bo tak naprawdę wszystko pochodzi od Niego.
Tak. Ile nam Pan Bóg da? Tyle, ile chcemy wziąć. Ale On nie daje gotowych samochodów, często gotowych mieszkań. On nam daje narzędzia i potencjał. Dlaczego? Dlatego, że On chce, żebyśmy mieli satysfakcję z tego, co robimy.
Właśnie, więc trzeba te nasze talenty 2, 3, 10, 20 pomnażać i uruchamiać.
Tak, i uruchamiać.
Amen. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.